Siema widzowie, kupiłem nowy kołowrotek na spinning.
Ale się lśni, chłopie.
Selecta.
Tak, się tutaj kupił, o, tu żyłka taka, kupił za 100 zł, no 99, no 100 zł, ale jest do 18, do 10 kilo nawet git. Co jeszcze tam kupił? Właśnie tą gumę mam ją, tylko że trochę mniejszą. Fajna też jest, polecam. No, były branie. Co jeszcze kupiłeś? O! I to też polecam, bo właśnie jak macie takie coś i macie bez tego czerwonego, to polecam z tym czerwonym, bo szczupak się na to patrzy. Dobra, co tu jeszcze? O, kanibal. To jest kanibal. No, mam takiego, tylko takiego samego mam w domu, tylko że mam tak, no, mniejszego. Tutaj okoń. Oliwier, przypomnij mi, na co to jest?
Szczupak.
A, szczupaka. Na samym przydatne to chyba na szczupaka kupiłeś, nie? I co tu jeszcze kupił? Jeszcze kupił takie...
I taką ładną żyłkę.
No, taka żyłka, kołowrotek pokażemy zaraz. Takie coś kupił. No, Mikado polecam. Mam też u siebie. Polecam, fajne jest. Głośne, wydajne, fajne. No i drugie takie coś kupił. Też polecam. Jest wydajne, fajne. No i... Dobra, trzeba wyłączyć. Dobra, wyłączone. No i to tyle jeszcze tutaj pokażę wam kołowrotek. Kołowrotek, jak przypomnij mi, jaki to jest?
Select 4000.
4000.
Chrome Spin Reel.
Tutaj tu jest ta piękna plecioneczka, która 100 zł, ale to jest taka pięknie lśni się. No
Różne kolorki. Tu widać
i za niedługo będzie filmik z spinningu i z zawodów.
w spinningu. No ogólnie szykuje się fajna akcja.
No, będziemy jechać na zawody. Z tego wszystkiego będzie filmik. Dobra.
Jak macie taki kołowrotek, to się nie przykręca, tak? Tylko ta krówka jest przykręcana.
No, to też trzeba wiedzieć, ważne. No i tak. Jak chcielibyście nazwę, to macie tutaj plecionki.
Plecionka, kołowrotek.
I tutaj kołowrotek, tutaj.
No i dostałem główki jigowe w gratisie.
Jeszcze co? A, te główki jeszcze zapomniałem.